Gwiazdo betlejemska, zaświeć na niebie mym, tak szukam Cię wśród nocy, tęsknię za światłem Twym. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn. Zaprowadź do stajenki, tam leży Boży Syn. Tam miłość się narodzi, by w sercach naszych trwać. Niech światło Twe prowadzi, by wiernie przy nim stać. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn. Szczęść Boże! Bracie, siostro, niech miłość Chrystusa napełnia Twoje serce. Niech dzisiejszy poranek przyniesie nam radość z Bożej obecności i nowe siły na drogę życia. Jezus, nasz przewodnik, zaprasza nas, byśmy Mu zaufali i oddali każdą chwilę tego dnia w Jego ręce. Rozpocznijmy go z wdzięcznością i otwartym sercem, prosząc, aby prowadził nas swoim światłem i obdarzał łaską. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu, nasz Nauczycielu i Przewodniku, dziś z poranną modlitwą stajemy przed Tobą, by oddać Ci nasze serca i każdy krok tego dnia. Prowadź nas drogą prawdy i miłości, abyśmy w Twojej obecności odnajdywali siłę i pokój. Pomóż nam dostrzegać Twoją wolę w małych sprawach, w radościach i trudach codzienności. Naucz nas ufać Twoim planom, nawet gdy droga wydaje się trudna. Obdarz nas cierpliwością i odwagą, by iść za Tobą z całego serca.
Jezu, prowadź nasze myśli, słowa i czyny, aby były świadectwem Twojej łaski i miłosierdzia. Niech każdy nasz krok będzie krokiem ku Tobie, a każdy oddech hymnem wdzięczności za dar życia. Ty jesteś drogą, prawdą i życiem. Prowadź nas, Jezu, przez wszystkie chwile tego dnia. Amen. Śpiewajmy Jezusowi przez wieczne dni, za Jego miłość, za Jego dary. On prowadzi nas przez życie, On prowadzi nas. On nas chroni w ciemności dnia, w Nim jest światło, prawda i siła. Chwała Tobie, Jezu, nasz Panie, Twoje imię w sercach na zawsze zostanie. Chwała Tobie, Jezu, nasz Panie, Twoje imię w sercach na zawsze zostanie. Chwała Tobie, Jezu, nasz Panie, chwała Tobie, Jezu, nasz Panie, Twoje imię w sercach na zawsze zostanie. Bracie, siostro, niech Pan Jezus, nasz Zbawiciel, obdarzy Cię pokojem i prowadzi przez cały ten dzień. Niech Jego światło rozprasza wszelkie ciemności, a Jego miłość umacnia Twoje serce. Niech Duch Święty napełnia Cię mądrością i radością, a Gwiazda Betlejemska wskazuje drogę do Boga w każdej chwili. Niech błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca, Syna i Ducha Świętego spocznie na Tobie i pozostanie z Tobą na zawsze. Amen. Gdziekolwiek idziemy, Ty jesteś z nami. Twoje ręce zawsze nas wspierają. Jezusie, Zbawco nasz jedyny, Jezusie, Zbawco nasz jedyny, chwała Tobie, Panie, w niebiosach. Ty jesteś naszym niebieskim przyjacielem. Śpiewajmy razem sercem i duszą.
Niech nasze pieśni nigdy się nie skończą. Trudności życia nie przestraszą nas, gdy Ty jesteś, Panie, w każdy czas. Twoja prawda wiecznie się ostanie. W Twym miłosierdziu zawsze trwamy. Chwała Tobie, Panie, w niebiosach. Ty jesteś naszym niebieskim przyjacielem. Chwała Tobie, Panie, w niebiosach. Ty jesteś naszym niebieskim przyjacielem. Śpiewajmy razem, sercem i duszą, niech nasze pieśni nigdy się nie skończą. Chwała Tobie, Panie, w niebiosach. Amen.